Przyjechaliśmy, założyłam bluzę, bo tu trochę wieje. Zobaczyć znowu kostkę na taras, wybrać już teraz dokładnie kolor. Tarasy zrobimy z tego koloru. Ten fajny też jest, no ale mówię, że blaknie, więc taki uniwersalny. No i teraz stopnie schodowe dobrać. Paweł już tutaj patrzy, tutaj zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, tu jest ten kolor, co Wam przed chwilą powiedziałam. No ładnie to też wygląda. Tu są te stopnie schodowe, czyli to jest silver chyba, a to jest kolor biały. Tak mi się wydaje. Takie połączenie, zobacz.
Właśnie, trzeba brać klej. Super.
Tutaj jest połączenie tak, tylko żebyśmy zrobili w drugą stronę, czyli taras jest z tego, a to jest stopniem schodowym.
Ale wiesz, co mi się nie podoba?
Co ci się nie podoba?
No to chodź. No to, że jest takie betonowe.
O, takie coś.
Tak jak obrzeże.
No najlepiej wygląda tamto, ale co? Takie same stopnie schodowe i o, z tego koloru i taki sam taras. Zobacz, a połączenie to i to. Tutaj ciemne stopnie schodowe. Ciemne, powiem Ci, że też fajnie wyglądają. O, to tutaj jest, w sumie masz rację. Ale no inaczej trochę wygląda.
A? Nie, bo to jest kontrast. A to stąd.
Z tym.
A tam będzie.
Tak.
Tamta będzie. To jeszcze większe będzie.
Tak.
To może być.
A tylko jasny źle, ciemny źle, a weźcie, idzie oszaleć. Pięknie wygląda szary, pięknie wygląda biały, ale no i czarny. Jednak obawiam się tu, że wyblaknie, tam tego typu plam. Zobaczcie, tutaj tak samo. Więc zdecydowaliśmy, że i tarasy, i stopnie schodowe zrobimy w tym samym kolorze. Opaskę wokół domu mniej więcej w takiej kostce, tylko trochę ciemniejszą, może taką. No i przód to jeszcze nie wiem, jeszcze przodu nie robimy. Zastanowimy się, to co wyjdzie, zobaczymy. Jak w użytkowaniu. Dobrze, że na etapy możemy robić. Ani pokazywałam Wam, że już jest piękna płytka. Jeszcze tylko trzeba umyć, bo robione były fugi. Niech wszystko wyschnie. Powiem Wam, że w zwykłym markecie kupiliśmy taki narożnik i super, fajnie to wygląda. Już dom jest całkiem inny. Musimy się tak wysoko podnieść, widzicie?
Jak ten sznureczek. Molinda, ty to tu masz fan, co? Musimy niestety wykopać nasze piękne laurowiśnie. Podnieść się musimy do poziomu niestety. Zobaczcie, jak Paweł jest. Jak to wysoko wszystko. Niestety. Taki spadek mamy. Dasz radę?
Dam radę, ale buty trzeba zmienić.
<laughs>
Łopata mi wchodzi w piątkę.
Tam wszystko rozkopane. Zobaczcie. Nawozimy tyle piachu. Jejku, ja nie wiem, ile tu piachu nawożone ma być. Przesadzamy rośliny, zawożę Lili na balet. Binta dziś nie ma zajęć, właśnie zadzwoniła pani i odwołała. Melinda to lubi takie akcje. Zawsze jak coś się dzieje, to chodzi, obczaja sobie. Paweł zaraz też idzie do pracy, ja zawożę dziewczyny, też muszę jeszcze robić, ojej. Mało czasu na wszystko, idę, zrobię mu kanapki do pracy.
Dziś w szkole byliśmy na WF-ie na dworze. Nie uwierzycie, co zrobiłam.
Co zrobiłaś?
Bez nikogo zrobiłam mostek ze stali.
Nie żartuj, sama. Sama.
Na trawie.
Zajadaj, Mija, zajadaj. Dziś zrobiłam nuggetsy. Właśnie tutaj popakowałam. Wcześniej też zrobiłam kanapeczki również z nuggetsami. Dla Todziulka. Tutaj boróweczki. I niestety, ale tak długo musiałam czekać na Miję, że trochę mi się ciasto spaliło. No. <laughs> Lubimy takie, nawet suche zjemy. Co tam? Z mleczkiem sobie zjemy. A co? Lili, gotowa jesteś? Zobaczcie z tej strony już ile tu jest nawiezione. I tutaj. No muszą tak nawieść i ubić to wszystko.
Aha, żeby później zrobić te teraz.
Czy ta baletnica jest gotowa?
Gotowa?
I lecimy, lecimy. To tylko ciebie odwożę i przyjeżdżam. I później po ciebie pojedziemy, dobra?
A mogę sobie wziąć cukierka?
Możesz. Miało być suche, a słuchajcie, jest przepyszne.
Bardzo dobre.
Przepyszne.
Bardzo dobre.
Lili zawieziona na balet. Mionita odrabia lekcję. O, chciałam wam pokazać, kupiłam sobie wczoraj taki malutki statywik.
To mamy do domu.
Ale jest super, bo jak biegam czy chodzę i chcę coś nagrać, to o drzewo, o siatkę. Super.
A.
No. Fajowo. O, robota chyba zakończona już na dziś. Udało ci się wykopać wszystkie krzaczki? Ale dałeś czadu. Ale jesteśmy wysoko.
Ale nam zostawili burdel. A co to za pana?
Jutro będą sprzątać, nie martw się.
Na budowanie tarasów?
Tak.
Ale tylko przywiozi znak 40 i ten trójkąt z tymi światłami.
Znak 40, ograniczenie, że jest budowa.
Ale Moli jest czerwoniutka.
No, od świateł.
Aha. Okej.
Aha, zobacz, ona tam, o, co ty jej dajesz?
Nic.
Nic. Jedziemy, dziewczyny, przywiązać Molindę i lecimy. Ubieram się na dwór z Molindą. Zawiozłam dziewczynę do szkoły. A tu słuchajcie, <gasps> podłoga normalnie trzęsie się. Przed 8 i takie roboty. Ojej. Idziemy na dworek? A co, ty gumeczkę masz? Bawisz się gumeczką? To jest Molinda ulubiona zabawka. Zobaczcie, ile piachu już dziś. Tu panowie robią. Moliszka, nadzorujesz? Nadzorujesz? Super, piąteczka. No, dobry piesek. Tyle do murka musimy nawieść ziemi. Ile jeszcze tu roboty? Kolejne kanapeczki to dla naszych panów brukarzy. Nuggetsy są idealne. Robię jeszcze jedno ciasto. Zajadamy teraz obiadek.
Mama, nie ma trawki.
No zobaczcie, co to teraz tu się dzieje.
A tam laurowiśnie będą?
Będą.
Ale ich nie widać przecież.
No bo tatuś musiał wykopać.
Gdzie tutaj trawa?
No będzie, będzie.
Ale nie ma, to jest zielona.
No brzydki. No brzydki.
Ale ty to wszystko zrobisz, ty, nie ja.
Ty i tata. I panowie.
No.
Będzie pięknie.
Podoba ci się?
No podoba mi się.
Ale jak to jest głupi, taki czymś się cieszy, nie?
Podoba ci się? No podoba mi się, fajnie. Patrzcie. Jak tu stoimy wysoko na tarasie, to jesteśmy prawie równi z ogrodzeniem.
Wyżej jesteśmy.
No prawda.
Patrzysz na ogrodzenie z góry.
No to zobaczcie, jak ta laurowiśnia <laughs> musi nam urosnąć.
Może ją zobaczymy za 3 lata, to rozjadamy. Nawet nie wiem, czy za 3.
Trochę tu jednak jest roboty. Rozkopane wszystko, no nic. Czekamy na kolejny jutrzejszy dzień, a teraz jedziemy na angielski. Pierwsze płyty. Super. Przyjechały też stopnie schodowe, ale tego jest dużo.